Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale przedstawię wam mój subiektywny ranking najlepszych 5 zawodników federacji UFC bez podziału na kategorie wagowe. Podstawowe kryteria, które brałem pod uwagę, to ostatnia forma, wyniki, zdobyte tytuły, pokonani przeciwnicy oraz styl walki, jaki prezentują w oktagonie. Rozpatrywałem tylko zawodników aktywnych, regularnie walczących, dlatego nie znalazł się w tym zestawieniu chociażby Khabib Nurmagomedow, który zakończył swoją karierę. Jona Jonesa również nie uwzględniłem w tym rankingu, ponieważ do tej pory nie wiadomo, w jakiej kategorii będzie walczył i nie był aktywny od ponad półtorej roku. Zaznaczam, że jest to moja subiektywna opinia, z którą nie musicie się zgadzać, więc zapraszam do dyskusji w komentarzach. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Na miejscu piątym wylądował mistrz kategorii średniej Israel Adesanya. Nigeryjski Nowozelandczyk to prawdziwy dominator swojej kategorii w UFC, który z wielką łatwością pokonuje każdego stawianego przed nim pretendenta. Mistrzowski tytuł wywalczył w starciu z Kelvinem Gastelumem, którego pokonał przez decyzję sędziowską na pełnym dystansie i od tamtego czasu aż czterokrotnie sukcesywnie go bronił. Jego najcenniejsze skalpy to bez wątpienia Robert Whittaker, Yoel Romero oraz Paulo Costa, którego Izzy bez problemów znokautował w drugiej rundzie. Na UFC 259 podjął próbę zrzucenia z tronu kategorii półciężkiej Jana Błachowicza, ale ta sztuka mu się nie udała, bo został pokonany przez decyzję i zapisał w swoim rekordzie historyczną porażkę. 3 miesiące później powrócił do swojej nominalnej kategorii na kolejną obronę pasa naprzeciwko Marvina Vettoriego i pokazał, że nie ma sobie równych, dominując go na pełnym dystansie. Myślę, że każdy przyzna mi rację, że Adesanya to jeden z bardziej widowiskowo walczących fighterów w UFC i jego poczynania zawsze ogląda się z wielką przyjemnością. To, co wyczynia w stójce, zasługuje na pochwałę i wielkie słowa uznania. Za swoje wyniki oraz widowiskowy styl walki Israel Adesanya zajmuje w moim rankingu zawodników UFC miejsce piąte. Miejsce czwarte należy do mistrza kategorii półciężkiej z Polski Jana Błachowicza. Historia cieszyńskiego księcia to idealny przykład na to, że trzeba gonić marzenia bez względu na wszelkie przeciwności losu oraz trudności stawiane na naszej drodze. Po jego porażce z Patrickiem Cumminsem wiele osób nie wierzyło, że Janek będzie w stanie jeszcze coś zdziałać, natomiast teraz jest mistrzem UFC na fali 5 wygranych z rzędu. Mistrzowski tytuł wywalczył w starciu z Dominikiem Reyesem na UFC 253, którego brutalnie znokautował w drugiej rundzie, mimo tego, że na papierze był sporym underdogiem.
W pierwszej obronie podjął wspominanego już dzisiaj Israela Adesanyę, z którym wygrał na pełnym dystansie i pokazał, że to on teraz rządzi w dywizji półciężkiej. Na 30 października ma już zaplanowany kolejny pojedynek z Gloverem Teixeirą i tym razem to nasz rodak na papierze będzie sporym faworytem. Jego legendarna polska moc jest już znana na całym świecie i jeszcze kilka znaczących zwycięstw Janka pozwoli mu zapisać się w historii tego sportu na dobre. Za całokształt i przebytą drogę do mistrzostwa cieszyński książę zajął w moim rankingu zawodników UFC czwarte miejsce. Na miejscu trzecim uplasował się afrykański mistrz kategorii ciężkiej Francis Ngannou. Kameruński predator już swoim pierwszym występem dla UFC zrobił furorę na całym świecie i pokazał swoje piekielne mocne ciosy, brutalnie nokautując swojego rywala. Tak naprawdę każdy swój wygrany pojedynek zakończył nokautem, a jedyne dwie porażki w UFC zaznał ze Stipe Miociciem i Derekiem Lewisem przez decyzję. Aktualnie jest na fali 5 wygranych z rzędu i dzierży mistrzowski tytuł kategorii ciężkiej, który zdobył na UFC 260, ponownie kończąc przed czasem swojego rywala Stipe Miocicia. W pierwszej obronie pasa najprawdopodobniej przyjdzie mu się zmierzyć z Francuzem posiadającym tymczasowy pas Cyrilem Gane, więc szykuje się naprawdę dobra bitka. Ngannou nie bez powodu jest nazywany najgroźniejszym człowiekiem na ziemi, bo ikoniczne nokauty, jakie fundował Overeemowi, Rozenstruikowi czy wielu innym, sieją postrach na całym świecie. Ma petardę w łapie i bez względu na przebieg pojedynku Francis może przegrywać na punkty, ale jak trafi, to po prostu usadzi. Z tego względu zajmuje w moim rankingu zawodników UFC miejsce na najniższym stopniu podium. Miejsce drugie należy do australijskiego mistrza kategorii piórkowej Aleksandra Volkanowskiego. Pomimo średnich warunków fizycznych jak na tą kategorię wagową, Australijczyk stał się totalnym dominatorem swojej dywizji i sukcesywnie radzi sobie z kolejnymi oponentami. Od 2013 roku jest niepokonany, co sprawia, że jest aktualnie na fali 19 wygranych z rzędu. Zwycięstwami z Darrenem Elkinsem, Chadem Mendezem i Jose Aldo wywalczył sobie miano pierwszego pretendenta do walki o mistrzowski tytuł z Maxem Hollowayem. Na UFC 245 pokonał go jednogłośną decyzją i zdobył pas, a już 6 gal później doszło do rewanżu i również Volkanowski wygrał decyzją, tyle że niejednogłośną. We wrześniu stanie naprzeciwko kolejnego pretendenta Briana Ortegi, którego musi pokonać, jeżeli ma zamiar pozostać mistrzem. W oktagonie pomimo swojego niskiego wzrostu bardzo dobrze radzi sobie stójkowo, ale przede wszystkim umie tłamsić zapaśniczo i parterowo swoich rywali. Podejrzewam, że w najbliższym czasie będzie ciężko zrzucić go z tronu kategorii piórkowej, bo jest naprawdę mocny. Za całokształt Volkanowski zajmuje w moim rankingu pozycję drugą.
Niekwestionowanym numerem 1 jest mistrz kategorii półśredniej Kamaru Usman. Nigeryjski koszmar to zawodnik, który od 2013 roku jest niepokonany i aktualnie jest na fali 18 wygranych z rzędu. Mistrzowski tytuł wywalczył na UFC 235, dominując ówczesnego posiadacza pasa Tyrona Woodleya na pełnym dystansie. Potem rozprawił się z Covingtonem, Masvidalem, Burnsem i ponownie Masvidalem, którego brutalnie znokautował w drugiej rundzie. W listopadzie przystąpi do kolejnej obrony tytułu i ponownie jego rywalem będzie Colby Covington. Nigeryjski koszmar to zawodnik, który zadziwia wszystkich i z każdym swoim pojedynkiem wnosi do oktagonu nowe umiejętności. Jeszcze jakiś czas temu był znany przede wszystkim jako grappler, który przede wszystkim zasypuje swoich rywali ciosami w parterze, ale teraz znacznie rozwinął się w stójce. Pokazał to fenomenalnymi nokautami nad Burnsem oraz Masvidalem, którzy są bardzo mocni w stójce, a mimo to zostali przez niego skończeni. Jestem ciekaw, jakie niespodzianki Kamaru przygotuje na swój następny pojedynek z Covingtonem. Za swoje umiejętności, bycie mistrzem oraz totalną dominację w swojej kategorii wagowej Usman zostaje zwycięzcą dzisiejszego rankingu zawodników UFC. Tak prezentuje się mój subiektywny ranking najlepszych 5 zawodników Federacji UFC bez podziału na kategorie wagowe. Jestem ciekaw, jaką wy macie wizję na ten temat, więc zapraszam do sekcji komentarzy, która jak zawsze jest do waszej dyspozycji. Zauważyłem, że tego typu materiały z rankingów bardzo wam się podobają, więc pokażcie mi swoje zadowolenie masą lajków pod filmem. Nie zapomnijcie również o zostawieniu suba na kanale. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.